trzeciego maja e, otwieramy sezon imprez plenerowych w mieście Rzeszowie, także myślę, że nikogo nie może zabraknąć. Święto Paniagi z kulturą amerykańską w tle, także mnóstwo atrakcji, e, wiele różnych warsztatów, koncertów i ciekawych wydarzeń, które będą odbywały się w przestrzeni naszego miasta. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Od godziny dwunastej zaczynamy pięknym korowodem, paradą w stylu amerykańskim, która, która przejdzie przez ulicę trzeciego Maja i będzie zmierzać do fontanny multimedialnej. Tam mnóstwo atrakcji, pikników, będzie też prawdziwy Elvis Presley. O godzinie dziewiętnastej na Rzeszowskim Rynku piękny plenerowy koncert Hommage Blues Brothers, gdzie zobaczymy między innymi Zbigniewa Zamachowskiego i Macieja Miecznikowskiego, którzy wcielą się w rolę tanich drani i zaprezentują nam fantastyczne utwory z filmu Blues Brothers. Nie może Państwa zabraknąć.